Smartfon Samsung Galaxy S21 5G. Adaptacyjny wyświetlacz 120 Hz zapewnia płynną pracę smartfona również w trakcie bardzo dynamicznych gier, dopasowując częstotliwość odświeżania do wyświetlanych treści. Z aparatem 64 megapiksele zrobisz profesjonalne zdjęcia. 30-krotny Space Zoom to gwarancja wyrazistych fotografii również z dużej odległości. A z funkcją jedno ujęcie możesz zrobić wiele ujęć za jednym dotknięciem. Twórz kreatywne filmy z wideo 8K. Szybko również zamienisz każdą scenę w zdjęcie wysokiej rozdzielczości. Mocna bateria 4000 mAh pozwala na pracę smartfona przez cały dzień bez konieczności częstego ładowania. Sieć 5G będzie niezawodna podczas transmisji live lub spotkań online. Szybko pobierzesz również nawet bardzo duże pliki. Wyświetlacz Dynamic AMOLED 2X sprawdzi się podczas oglądania filmów oraz zdjęć, gwarantując niesamowite wrażenia wizualne. Seria Galaxy S21 5G to nowy, elegancki design i szeroki wybór wersji kolorystycznych. Szary, różowy, biały, fioletowy.